Cześć, witajcie, jestem BlackJoker, a to są sztuczki magiczne z wyjaśnieniem. Oczywiście pierwszą sztuczkę będę prezentował, po czym będę ją wyjaśniał. Mamy karty ułożone w kolejności od jopków, od waletów, damy, króle i asy. Każdej tej samej karty po cztery razy. To jest taka historyjka. Były sobie, jak powiedzmy, cztery imprezy. W każdej imprezie, aha. W każdej imprezie był po jednym, w każdej imprezie był po jednym walecie, po jednej damce, po jednym królu i po jednym asie. Przyjechała policja, no i te cztery imprezy zgarnęły się w jedną wielką imprezę. Oczywiście jak to na imprezie, no to karty się pomieszały, o mniej więcej gdzieś tak tutaj, gdzieś, o, jeszcze tu trochę mniej weźmiemy, troszkę więcej weźmiemy. No i karty są mniej więcej pomieszane. Oczywiście policja odjechała, no to imprezy znowu się rozdzieliły na cztery osobne, ale oczywiście w każdej imprezie był po cztery króle, po cztery jopki, po cztery asy i po cztery damki. To jest wyjaśnienie tej sztuczki. Sztuczka jest bardzo łatwa. Oczywiście pierw musimy znaleźć sobie cztery po cztery takie same karty. Oczywiście najlepiej to by było, jakby to były jopki, cztery damki, cztery króle i cztery oczywiście asy. Nic w tej sztuce takiego trudnego nie ma. Oczywiście karty musimy sobie rozłożyć po, jedn, po każdej na kubkę. Oczywiście najlepiej cztery kubki. Najlepiej, żeby zabawiać widza jakąś historyjką. I wtedy mówimy, że niby były cztery imprezy, przyjechała policja, one się zgarnęły na jedną wielką imprezę, tak żeby oczywiście ich nie pomieszać, żeby one były, karty były razem. No i teraz mówiąc, że się niby pomieszały, oczywiście nie wolno tych kart tasować, bo cały sekret poszedłby się, nie no nie sekret, cała sztuczka poszłaby się walić, ale oczywiście najlepiej to jest przełożyć te karty, najlepiej pokazać widzowi, że na przykład bierzemy mniej kart do przełożenia, potem bierzemy na przykład tak średnio, potem już trochę więcej, żeby nie myślał, że przekładamy cały czas w tym samym miejscu. No i karty znowu rozkładamy według wskazówek zegara, najlepiej. No i oczywiście każda karta jest razem, a była osobno. Nic w tym takiego magicznego i trudnego nie ma. To chyba byłoby na tyle. Cześć.